No więc siemano, widzę z tej strony Szafar Games. Dzisiaj będziemy testować włoskie orzeszki z Sardynii, więc otwieramy. Ale nie mam nożyczek, więc poczekajcie chwilę. No więc mamy otwarte, więc teraz testujemy. Tutaj odłożę jeszcze. Ja pierdzielę. <laughs> Co się stało? Wracamy po małej przerwie, nic się nie stało mojemu telefonowi, więc bierzemy jednego pistację. Tak wygląda. I testujemy. Tak wygląda w środku, słone są. Kosztowało mnie to dziesięć euro, czyli przeliczenie na polskie jakieś pięćdziesiąt złotych. Mmm, dobre, naprawdę dobre. Polecam. Były też mniejsze, ale były nieopłacalne. Ile to ma? Gdzie tu są gramy? Okej, gramów nie ma. Okej, trudno, nie wiadomo, ile to ma gramów. Jest bardzo dużo soli. Czuć. No, ale więc jak kończę odcinek.